Ach, Powkiddy. Firma, która przez wielu kojarzona jest raczej z budżetowymi sprzętami, z czymś, co nie ma podjazdu do Anbernika, czy firmą, której udał się jeden model, gdy konsolowe chińskie szaleństwo nie było jeszcze tak popularne, choć nie oszukujmy się, mam wrażenie, że rok 2025 dla tego hobby i dla wielu może być tym ostatnim rokiem. Boom, mam wrażenie, nieco minął, wielu z Was potrzebuje tylko jednego sprzętu, ale to nie znaczy, że ja zamierzam się zatrzymywać. Wręcz przeciwnie. Witajcie, ja jestem Gramodrana, a to powkiddy V90S. Powkiddy V90 był budżetowym rozwiązaniem w kwocie 120 zł, które przed nadejściem tańszego SF2000 czy wychwalanego przez wielu R36S było bezapelacyjnym królem opłacalności. Bryłą, która robiła wrażenie, a jej szukanie kosztów z mimo wszystko wystarczającymi komponentami do dziś zdobywa uznanie wśród użytkowników, którzy oczekują od przenośki grania w klasyki od SNES-a włącznie. I oczywiście nie mówimy tutaj o konsoli idealnej. Wiele z gier cierpiało na zwolnienia, oprogramowanie kończyło na stareńkim Linuxie, a decyzje w postaci potencjometra do regulacji głośności, taniego odlewu obudowy zwyczajnie dawały o sobie znać. Nie oczekiwałem jednak niczego ultra wybitnego, a dostałem coś, co było i w sumie jest jednym z fajniejszych budżetowców. Choćby z racji tego, że potrzebujesz starej baterii od Nokii i możesz grać dalej, nawet jeśli ta dołączona spuchnie. No i dobra, ochy i jachy, ale jeśli jesteś nowym użytkownikiem, to warto rozejrzeć się za nowym reprezentantem od Powkiddy. I teraz, nim o nim opowiem, zaznaczam, że doskonale wiem o Anberniku RG35XXSP, RG34XXSP, Mio Flip czy Mio Flip Mini. Jednak każdy z nich to koszt w granicach 200 paru złotych, a w tym przedziale cenowym każda złotówka się liczy. No dobra, tyle w kwestii wyjaśnienia. Powkiddy V90S to zdecydowanie reprezentant i następca, który swoją formą może zachęcić niejednego zmęczonego kolejnym takim samym wypustem. Jest też niezaprzeczalnym dominatorem poprzednika pod wieloma względami. Zacznijmy od rozmiaru, wszak to clamshell o 1/5 większy od swojego poprzednika, a 3,5 calowy ekran wewnątrz urządzenia zdecydowanie prezentuje się o niebo lepiej. Choć oczywiście nie oczekujmy jakiegoś OLEDa, wciąż mówimy o sprzęcie za 140 zł. Jako że to składany model, to warto wspomnieć o tym, że V90 miał przyjemny klik blokady ekranu na dwóch poziomach odchylenia. V90S ma jeden poziom odchylenia zastąpiony wręcz sprężynowaniem, ale spokojnie, zawiasy mają spory luz i nie spotkacie się z niedomykaniem sprzętu lub zbyt dużym tarciem zawiasów. Jak wspomniałem wcześniej, V90 nie zaskoczy nikogo swoimi osiągami, co innego V90S, który to posiada bebechy identyczne jak ostatnio omawiany trimui Smart Pro, co czyni go bardzo łakomym kąskiem w tym przedziale cenowym.
Dając nam możliwość gry od 3 do nawet 6 godzin grania w mniej wymagające produkcje. A skoro o graniu mowa, do dyspozycji oddano nam D-pad, 4 przyciski akcji, start, select i przycisk funkcyjny, a także 4 przyciski na tyle urządzenia. No i zaczynając kolejno, D-pad i przyciski akcji są bardzo ciche. Powiedziałbym, że to o niebo ciszej niż w poprzedniku, a zdecydowanie przyjemniej niż w RG35XXSP, który to miał klik mogący denerwować osoby, przy których grałeś. Tak, to taki fajny handheld przed snem. Oczywiście trzeba się przyzwyczaić do samego D-pada, ten jest miękki i szeroki, ale bez problemu radzi sobie z kierunkami. No niestety, cisza kończy się na tyle urządzenia, bowiem 4 przyciski akcji R1, R2, L1 i L2 posiadają charakterystyczny klik. Nie jest to jednak klik porównywalny z tym w R36S, ale no słychać je tak jak kliki w myszce komputerowej. Czy znajdziemy jeszcze jakieś zmiany względem poprzednika? Tak, o ile w V90 mieliśmy suwak do włączania i wyłączania sprzętu, tak tu zastąpiono to przyciskiem i dodatkowym batonem dla resetu. Z kolei regulacja głośności to również przycisk, a nie klasyczna dla budżetowców kilka lat temu rolka. No i zostały nam jeszcze trzy różnice, o których warto wspomnieć. V90S pożegnał się z rozwiązaniem zasilania starą baterią od Nokii, na poczet własnych ogniw, więc no raczej potrzebny Ci będzie powerbank niż 3 baterie od starego telefonu w kieszeni. Druga różnica to brak wejścia na jack 3,5. Można to rozwiązać za pomocą przełączki po OTG, ale no nie jest to idealne rozwiązanie i muszę o tym wspomnieć. Trzecia zmiana to zdecydowanie plus dla nowego modelu. Dwa wyjścia na karty microSD poszerzają jego możliwości i pozwalają Ci zaszaleć z ulubioną biblioteką gier. Ktoś pewnie w tym miejscu spyta, czy nowy V90S ma Wi-Fi i Bluetooth. No więc niestety nie, to chyba uważam za największą wadę, choć jest to wybaczalne w tym przedziale cenowym. 140 zł to cena, jaką trzeba dać za to urządzenie. Jest w tym jednak jeden haczyk. W takiej kwocie sprzedaje je Banggood, ale warto uzbroić się w kartę pamięci, gdyż sprzedawana konsola nie ma jej w zestawie. No i w sumie dobrze. Te chińskie są beznadziejne, a wgranie custom firmware przy odrobinie poszukiwań i wpisanie Knulli V90S w Google to zdecydowanie chwila warta zachodu. No i cóż, odpalając sprzęt z Knulli, czujesz, że to solidna konstrukcja, która pozwoli Ci faktycznie na dłuższe rozgrywki. Możesz oczywiście odpalać gry do PSP włącznie, choć jak w przypadku Trimui z kompatybilnością bywa różnie. Ale to działa, choć ja osobiście traktowałem to jako przyjemny dodatek, raz, że rozdzielczość 640 na 480 nijak ma się do rozdzielczości PSP, a dwa to brak analogów. Ale powiem Wam szczerze, miejsce w V90S, w którym faktycznie mógłby być analog, zajmują nasze dłonie i to jest cholernie wygodne i komfortowe. Tworzy pewnego rodzaju koszyczek, który nie męczy chwytem, a zresztą jak popatrzycie na ruchy choćby Miyoo z ich wypuszczeniem najpierw modelu z analogami, by potem wypuścić model bez analogów, Nieco sugeruje, że chyba rynek wcale tak mocno w takich clamshellach tych analogów nie potrzebuje. Oczywiście mógłbym wam wymieniać, w jakie systemy zagracie, od arcade po wspomnianego PSP, Game Boye, NESy, SNESy, konsole Segi, a nawet porty Sportmastera, które musicie pobrać na kartę w innym urządzeniu. Prawda jest jednak taka, że to sprzęt, który spełnia swoją rolę. Jest solidnym startem, a może nawet jednym urządzeniem, które mogę polecić w tej formie. Muszę jednak wspomnieć o jednej wadzie, która mnie osobiście mocno dotknęła, gdy o niej zapomniałem. Powkiddy V90S nie wygasza się w trakcie zamknięcia klapki. Musisz to zrobić sam, by na przykład nie rozładować baterii. Podsumowując, jeżeli szukasz następcy powkiddy V90, to V90S jest ogromnym przeskokiem w takiej samej formie. Jeżeli szukasz konsoli za mniej niż 200 zł, którą zabierzesz ze sobą wszędzie bez obawy o ekran, to V90S jest dla Ciebie. Jeśli jednak szukasz modelu, który zamiecie konkurencję w postaci RG34XXSP, RG35XXSP, to musisz podjąć decyzję, który z nich przemawia do Ciebie najmocniej. Powkiddy na przestrzeni lat pokazało, że potrafi w konsolę, a ich design i konstrukcje jakoś mocno mnie do siebie zachęcają. A jeżeli ja w tym filmem zachęciłem Cię do suba lub lajka, to będzie mi bardzo miło, jeśli go zostawisz. Jeśli jeszcze tego nie robisz. Mówił dla Was Gramodrana. Cześć!